Hej, z tej strony Gzyms. Układaliście kiedyś kostkę Rubika? Pfu! Próbowaliście kiedyś ułożyć kostkę Rubika? No cóż, ja próbowałem. Kostka Rubika to taka diabelska zabawka wynaleziona w 1974 roku, a zbudowana 2 lata później. Wynalazł wiadomo, Erno Rubik. Natomiast poskładał do kupy japoński inżynier Terutoshi Ishige. To sześciokątne puzderko do 1980 roku nazywało się węgierską magiczną kostką, ale potem nazwa jakoś się nie przyjęła i dziś mamy to, co mamy. Na czym to cholerstwo polega? W skrócie należy ułożyć ścianki kostki tak, aby każda była jednolitego koloru. Kolorów jest 6, ścianek jest 6, czyli kaszka z mleczkiem, nie?
Nie.
Przeprowadziłem sondę uliczną, której wyniki są jednoznaczne. Na pytanie, czy potrafisz ułożyć kostkę Rubika, 67% z 421 zapytanych przechodniów, sprzedawców, kierowców i bezdomnych odpowiedziało ni chuja. Jak więc poradzić sobie z tym tęczowym cholerstwem? To właśnie chciałbym wam dzisiaj pokazać. Uwaga, jedziemy. Trochę was oszukałem. Nie jest to może najszybszy sposób na ułożenie kostki Rubika, ale na pewno najpewniejszy i nie wymaga jakichś niesamowitych nakładów czasu na naukę algorytmów. Każda ze ścian kostki składa się z 4 elementów narożnych, 4 elementów nabocznych, jednego elementu środkowego mocującego, no i oczywiście wewnętrznego przegubu, bez którego całość rozleci się jak Związek Radziecki. Mechanizm umożliwiający poruszanie ścianami kostki jest w zasadzie prosty, gdy już rozwalicie ją na czynniki pierwsze. A w przybliżeniu działa to tak. Prawdziwi mistrzowie układają kostkę Rubika w około 11 sekund. Kuźwa, jedną ręką! Michał Pleskowicz. Do niego właśnie należy światowy rekord z 2012 roku w układaniu kostki Rubika jedną ręką. Jego najlepszy czas to 10,77 sekundy. Michał oczywiście radzi sobie również dwoma rękami. Jego rekord to 6,11 sekundy. Bez kitu, ze znalezieniem młotka zeszłoby wam dłużej. Mamy też Marcina Zalewskiego i Wojciecha Knota, których rekordy to odpowiednio 6,42 sekundy oraz 7,27 sekundy. Światowy rekord w układaniu kostki dwoma rękami należy do Holendra Matsa Valka i wynosi on 5,55 sekundy. Tak czy siak, co pokazać chciałem, już widzieliście. Ściany są, kolory są, strat w ludziach brak. Cieszymy się, subujemy kanał i łapkujemy wideo. Pozdrawiam, trzymajcie się, Gzyms.